No witajcie moi drodzy, dawno mnie nie było, gdyż podróżowałam, ale już wracam do normalności i zaczynamy dzisiaj. Dzisiaj taki, dzisiaj taki temat dla Was wybrałam. Dbanie o własne pole energetyczne. Jest to fragment właściwie mojego artykułu, który się ukaże, fragment mojej książki. Dzisiaj chciałam właśnie dlatego, wybrałam ten temat, dlatego że dużo osób pyta się mnie właśnie, jak dbać o swoje pole energetyczne, kiedy zamawiacie reiki, kiedy nawet pytacie o swoją na przykład sytuację finansową. Nasza sytuacja finansowa odbija się w momencie, kiedy właśnie mamy swoje pole energetyczne, kiedy nasze pole energetyczne jest czyste, te finanse wpływają. Bardzo dużo rzeczy na to wpływa. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby otoczyć swoją troską własne pole energetyczne. Pamiętajmy, że każdy z nas, każda z nas nosi w sobie takie subtelne pole energetyczne, taką niewidzialną właśnie aurę, gdzie zapisują się nasze emocje, nasze doświadczenia, nasze spotkania z innymi ludźmi i codzienne wydarzenia. Czasami bywa, że dzień mija w biegu, praca, dom, zakupy, telefony, wiadomości, a po całym dniu możemy czuć się naładowane cudzą energią, albo możemy czuć, że cudza energia nam przeszkadza, czy zakłóca to pole, czy e, czasami możemy czuć, że ktoś bardzo intensywnie o nas myśli. Dlatego możemy czuć się przez to zmęczeni, przytłoczeni. I to jest naturalne. Jesteśmy istotami społecznymi, dlatego stale wymieniamy się energią. Dlatego właśnie oczyszczanie pola energetycznego to nie jest luksus w pewien sposób, ale jest to element higieny. Tak jak myjemy zęby, tak jak myjemy ciało pod prysznicem, tak też warto regularnie myć własną aurę. Wtedy ta czystość, ta energia, ta wibracja, ona bardzo mocno wpływa na wszystkie sfery naszego życia. Po to właśnie, aby uzyskać i lekkość, i jasność myśli, i poczucie takiej wewnętrznej właśnie harmonii. I mam dla Was dobrą wiadomość. To oczyszczenie wcale nie musi być skomplikowane. Można je w pewien sposób tak jakby wpleść w codzienność, nawet gdy mamy niewiele czasu. Takie proste rytuały, jak krótkie praktyki i chwile zanurzenia właśnie w naturze. Dla mnie natura jest bardzo ważna. Wystarczą, żeby poczuć, jak energia znowu zaczyna płynąć swobodnie.
Dlaczego nasze pole potrzebuje oczyszczenia? Pole nasze energetyczne jest taką siecią delikatnie utkanych właśnie wibracji. Gdy spotykamy się z kimś zestresowanym, czujemy to w ciele. Kiedy przebywamy w jakimś hałaśliwym miejscu, nasza energia gęstnieje, a serce się po prostu spina. Takie doświadczenia odkładają się w naszej aurze jak kurz. Często mamy takie objawy zanieczyszczonego pola energetycznego, jak zmęczenie pomimo snu, poczucie ciężkości w ciele, rozdrażnienie, brak motywacji, jasność myśli, poczucie, że to nie jestem ja, nie ma tej jasności myśli, jakbyśmy byli odcięci od własnej radości. Nasze pole energetyczne reaguje bardzo szybko, im bardziej wrażliwsi jesteśmy, tym ono szybciej reaguje na pewne rzeczy. Czasami kilka minut takiego świadomego kontaktu z naturą, czy krótkie rytuały po prostu oddechu, czy kąpiel w soli potrafią przywrócić lekkość. Więc tutaj ważne właśnie jest dbanie o, o, o swoje pole, powrócenie w pewien sposób tutaj, w taki sposób naturalny do oczyszczania, do powiększania tego właśnie swojego pola um, energetycznego. Często właśnie takim najprostszym sposobem, jeszcze sobie wrócicie do filmików, jest na przykład lasoterapia, kąpiele leśne, spacery. To jest taki naturalny oczyszczacz naszej energii. piętnaście minut wśród drzew obniża bardzo mocno poziom stresu, reguluje oddech, przywraca równowagę emo- emocjonalną tutaj. Energia morza, energia gór, morze. Fale zabierają ciężar, a sól nasyca ciało oczyszczającą energią i tak jakby spaja tą naszą aurę. Kiedy stoimy nad brzegiem, wyobraźmy sobie, że nawet oddajemy wszystkie troski, rozpuszczamy. Wypuszczamy z podświadomości to, co nam też nie służy. A góry, ich majestat, ich siła podnosi nasze wibracje, daje taką niesamowitą siłę i taką klarowność. Jest to taki niesamowity reset energetyczny, więc nasze pole czuje bardzo mocno różnicę. A też, ja bym powiedziała, odcinanie osób, które nam nie służą, które próbują w pewien sposób nam podkradać energię. Jeżeli chodzi o to, szanujmy własną energię, saną naszą po prostu tutaj um, przestrzeń.
To oczyszczanie naszego pola energetycznego jest takim właśnie naturalnym elementem codzienności, nie jest takim dodatkowym obowiązkiem przede wszystkim. To jest bardzo ważne, to jest takie nasze codzienne światło, kiedy to nie musi być długo, wystarczy świadom, wystarczy świadomie i krótko oczyszczać to pole. To jest taki, ja bym powiedziała, um, powrót do siebie, do swojego światła, dlatego że zasługujemy na taką lekkość, zasługujemy na dobre życie, na szczęście. To jest bardzo ważne, na szanowanie swojej energii. Zapraszam serdecznie. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Katarzyna Ben Taleb, moje konto odzyskałam. Anila Ben Taleb albo Kasia Reiki Ben Taleb, mam dwa dodatkowe. Zapraszam serdecznie.